No to jest takie bardzo intymne pytanie. Może jestem szczęściarą? Paulina Sobiś. AST w Krakowie. Pochodzę z Konina, to jest niewielkie miasto w Wielkopolsce. Była tam kiedyś huta aluminium. Angielski zaawansowany. Aktorstwo daje mi dużo przyjemności, daje mi dużo wyzwań, daje mi, już mi dało w zasadzie, wspaniałych przyjaciół i takich ludzi, którymi zawsze chciałam się otaczać. No i daje mi pasję. Rozmowa o pracę. Albo casting to jest wyzwanie, próba i rozmowa o pracę. Wydaje mi się, że jestem postrzegana tak, jaka w rzeczywistości jestem. Mogę to zweryfikować poprzez to, jakie dostaję propozycje ról na castingi. I rzeczywiście jest to gdzieś w moich warunkach, w granicy moich umiejętności, ale może chciałabym coś pokazać więcej. Po części tak, zgadzam się z tym, bo jest to jakaś też prawda o mnie, ale chciałabym mieć szansę zrobienia czegoś na kontrze, na przykład, nie wiem, zagrania jakiejś buntowniczki albo seksbomby. Taka Monica Bellucci w Matrixie. Podczas castingu czuję się dobrze, kiedy mam takie wrażenie, że jest ciekawość z obu stron, zarówno tych przed kamerą, jak i za kamerą. Kiedy jest duże zaangażowanie, bo mam takie wrażenie, że tak, jak sobie pomyślę o takich castingach, które miło wspominam, to było właśnie to duże zaangażowanie i miałam takie poczucie, że wszyscy celujemy do jednej bramki.
Gdybym miała taką czarodziejską różdżkę, to bardzo bym chciała zwiększyć ilość szans w tym zawodzie, żeby nie trzeba było czekać na ten jeden casting, na ten jeden self-tape, tylko żeby to była norma, żeby nie wiem, na przykład takie 6, 7, 10 szans w miesiącu i żeby po prostu się pracowało, żeby można było się non-stop sprawdzać i korzystać jakby z tych możliwości, które są nam dane. Jeśli nie aktorstwo, to muzyka, śpiewanie. Może poszłabym na jakieś studia do Akademii Muzycznej, albo tak zmieniając zupełnie moje życie, to chciałabym założyć kawiarenkę gdzieś w pięknym miejscu, może za granicą, nie wiem, jakieś Włochy, i piekłabym ciasta i parzyłabym wspaniałą kawę. No to jest takie bardzo intymne pytanie i jasne, że się boję jakichś tam rzeczy, ale jest takie powiedzenie, że tylko głupi się nie boi. Staram się raczej pozytywnie patrzeć na życie i te swoje strachy przezwyciężać i pokonywać te trudności z nadzieją. Kiedy nie ma pola do dialogu, kiedy wiele rzeczy jest mi narzucanych i nie mam przestrzeni, żeby coś zaproponować od siebie i czuję się wtedy jak taka lalka, jak kukiełka, ale przyznam szczerze, że mało jest takich prac, że większość to są fajne spotkania i że rzadko mi się zdarzają jakieś takie nieprzyjemne sytuacje. Byłabym reżyserką i bym wszystkimi rządziła. <laughs> Wydaje mi się, że z Polski, że trafiła dobrze, ale nie wiem, czy się trochę nie spóźniła, bo czasami wydaje mi się, że mogłabym urodzić się jakieś 300 lat wcześniej i bardzo mnie ciągnie do tych czasów takich epokowych.
No właśnie, idąc za tropem mojej duszy, to może byłby to film kostiumowy, taki wypasiony, wysokobudżetowy, osadzony właśnie, nie wiem, w jakimś baroku. I byłabym królową albo księżniczką i bym robiła intrygi na dworze królewskim. A drugim takim marzeniem filmowym to film o superbohaterach. I mogłabym zagrać jakąś superbohaterkę typu Harley Quinn albo Kobieta Kot. Wydaje mi się, że to musi być super wspaniała przygoda, żeby zmierzyć się z zupełnie innym, odklejonym światem i że dla aktora to jest wow! Super możliwość sprawdzenia się i przekroczenia siebie, swoich granic, swojej wyobraźni. Słońce, długie spacery, ludzie, rozmowy z nimi, spotkania i ciepło. Czuję się szczęśliwa, kiedy jestem spokojna, jestem na łonie natury, kiedy czuję, że idę w dobrym kierunku, kiedy spotykam się z ludźmi, których kocham. No, to mnie bardzo uszczęśliwia. Wiara, ogień i słodycze. Myślę, że są to moje marzenia. One dają mi dużo takiej mobilizacji i napędu do tego, żeby zrobić wszystko, żeby one się spełniły. To mnie bardzo mobilizuje. I Bóg daje mi dużo siły.